Cześć, witajcie po krótkiej przerwie na kanale. Było to spowodowane kilkoma tematami reorganizacyjnymi, przede wszystkim tym, który tutaj widzicie. Zatem witam Was w nowym miejscu FizjoPro w Centrum Fizjoterapii Holistycznej, którą chciałbym Wam dzisiaj pokazać. Do gabinetu wchodzimy właśnie takim oto wejściem i zapraszam Was do środka. Jesteśmy przed gabinetem i zapraszam Was do środka. Tutaj, jak widzieliście, mamy poczekalnię, gdzie możecie sobie usiąść w jakimkolwiek e, miejscu. Możecie sobie wypić oczywiście wodę, przeczytać kilka różnych ciekawych informacji lub lepiej się po prostu przygotować na wizytę, a także możecie obejrzeć tablicę, na której mamy kilka podstawowych pytań, jakie zadajemy podczas wywiadu, a także kilka innych rzeczy, które powinniście już znać, jeżeli obserwujecie naszego Instagrama. Natomiast jeżeli chodzi o te dwoje drzwi, które są tutaj, no to tak jak tutaj jest napisane, tutaj dzieją się czary. No to wchodzimy. Witam w moim królestwie. Tak wygląda budynek od boku, gdzie znajdują się też moje okna. Pierwszy, pierwszy gabinet po prawej stronie dwa okna i drugi dwa po lewej. Jeżeli jest fajna pogoda i można sobie spędzić czas przy tym pięknym słoneczku, no to zawsze można sobie wyciągnąć tutaj jakieś krzesło, a potem wejść do środka. Tak właśnie wygląda moje nowe miejsce pracy, Centrum Fizjoterapii Holistycznej, gdzie oprócz mnie, osoby, która zajmuje tutaj pierwszy gabinet, tylko i wyłącznie są też na ten moment trzy osoby w gabinecie numer dwa, które przyjmują. Jest ze mną Karolina, która pracuje jako fizjoterapeutka uroginekologiczna, czyli zajmująca się różnymi tematami kobiecymi, ale jest ze mną również Kuba i Ola, zajmujący się fizjoterapią ortopedyczną, przygotowaniem pacjenta przed zabiegiem, czy też po zabiegu, prowadzeniem jego rehabilitacji.
także treningu medycznego. Oczywiście ich dziedzina nie kończy się tylko i wyłącznie na stricte ortopedii. Również tutaj tematy e, takie jak bóle kręgosłupa czy innych struktur są im doskonale znane. Ja się niesamowicie cieszę z tego, że udało mi się stworzyć e, właśnie taki zespół i takie miejsce, gdzie każdy pacjent znajdzie tak naprawdę e, fizjoterapeutę pod siebie z różnymi tematami. Pracujemy tutaj, dlatego nazywa się to też fizjoterapią holistyczną, Centrum Fizjoterapii Holistycznej, gdyż staramy się dotrzeć do każdego e, potrzebującego. Aczkolwiek nie ukrywam, że w najbliższym czasie myślę jeszcze o tym, aby rozszerzyć ten gabinet o nową osobę, która zajęłaby się już stricte też fizjoterapią dziecięcą, ale to jeszcze chwila e, czasu. Także mam nadzieję, że tutaj Wam się podobało to, co Wam przekazałem. No i cóż, e, mam nadzieję, że do zobaczenia już tutaj na miejscu na terapii. Do zobaczenia.